Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was pierwszy raz z filmem na temat jakby moich kosmetyków. Chciałam Wam nagrać moją ogólnie toaletkę, moje biurko i moją kolekcję kosmetyków, jak to wygląda, ale stwierdziłam, że jeszcze dużo chciałabym tutaj pozmieniać, więc jak pozmieniam, to Wam dopiero pokażę. A dzisiaj e, mam dla Was kolekcję produktów do ust. Dużo dziewczyn się tak zraża i mówi, o kolekcja to tak głupio brzmi, może lepiej zbiór. No kurczę, no nie ma w języku polskim dobrego słowa, które by mogło opisać e, właśnie to, co, to, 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 co posiadamy. Kolekcja, no raczej ko- kosmetyków się nie kolekcjonuje. Zbiór, może to już lepiej brzmi. W każdym bądź razie, że nie mam żadnego innego lepszego słowa, które by mogło pasować, to właśnie kolekcja, niech będzie. Mam nadzieję, że, że żadna z Was się nie obrazi i nie będzie Wam to przeszkadzać. Pokażę Wam to, co posiadam, jeśli chodzi właśnie dzisiaj o produkty do ust. Będą to mm, balsamy do ust, będą to konturówki, będą to pomadki, po prostu wszystko to, co mam. Opowiem Wam o każdym z tych produktów, co na jego temat sądzę. Mam nadzieję, że to pójdzie dosyć sprawnie i film nie będzie długi. No i oczywiście pokażę Wam swatche, może Wam coś, nie wiem, wpadnie w oko, podpatrzycie jakiś kolor, jakiś produkt, coś chciałybyście przetestować, więc myślę, że taki, taki filmik Wam się spodoba. Tutaj nie chodzi o ilość, ile się tego ma i się pokaże o dwieście pomadek i tak dalej, tylko chodzi tutaj o to, że może któryś z Was jakiś produkt wpadnie w oko, będziecie chciały wypróbować, a przy okazji dowiecie się, co ja na ten temat sądzę. Dobra, jeśli chodzi o to, jak przechowuję swoje pomadki, błyszczyki i tak dalej, i tak dalej, to jest to pudełeczko z Glossy Boxa, więc już widzicie, że tych produktów nie mam dużo. Zwykłe różowe pudełeczko, tutaj jest wszystko po prostu wrzucone, bo jest mi tak jakby najłatwiej się ogarnąć w tym, co mam. Na razie to tak y, przechowuję. Chciałabym takie akrylowe pojemniki na pomadki, gdzie każda stoi po prostu y, osobno jakby, numerkiem do góry, że widzę, jaki to jest kolor. Natomiast, że jeszcze nie zorganizowałam sobie tak toaletki, jakbym chciała, to na razie właśnie w pojemniczku z Glossy Boxa trzymam wszystkie swoje produkty do ust. No i teraz zmienimy troszeczkę y, położenie, żebyście mogły wszystko dokładnie zobaczyć, co ja tutaj mam, wszystkie kolory i tak dalej. Tutaj dosłownie znajduje się wszystko to, co po- posiadam. Więc zbiór taki, e, powiedziałabym, przystępny. Każdej z tych rzeczy używam, więc to jest najważniejsze. O, może troszeczkę tak? Lepiej. O. Każdej z tych rzeczy używam i to jest najważniejsze, że nic mi nie leży i się nie, powiedzmy, nie marnuje. I tak, zacznijmy może od balsamów do ust. Jeśli chodzi o balsamy, mam oczywiście słynnego E O S-a, I O S, jak kto woli. Natomiast mam go w torebce, tutaj go nie mam. Mam tylko coś takiego, co jest dosyć podobne do I O S.
To jest balsam do ust. Nie pamiętam, jak ta firma się nazywa. Um, Nutri, coś tam, coś tam, nie pamiętam. W każdym bądź razie jest to robione właśnie na I O S. Też taka tutaj widzicie kuleczka. Zapach brzoskwiniowy. Ja go dostałam w Glossy Boxie. Jestem bardzo zadowolona. Jest bardzo fajnie nawilżający, długo się utrzymuje na ustach i to jest dla mnie najważniejsze i bardzo go lubię. Odkładam na bok. Następnie, jeśli chodzi o balsamy do ust, które też bardzo lubię, jest to balsam z firmy Bioderm, jest to akurat próbka, natomiast jest to rewelacyjny balsam do ust. Bardzo szybko regeneruje usta, dodatkowo też się bardzo długo utrzymuje, jest gęsty, nie przeszkadza na ustach, nie klei się, włosy właśnie się do niego nie kleją i to jest dla mnie bardzo ważne i go bardzo, bardzo lubię i jakbym miała wybrać, to na pewno zdecydowanie wybrałabym ten niż ten balsam E O S, który wydaje mi się jest w swoim działaniu nieco słabszy niż właśnie ten balsam z Bioderm. Później mam coś takiego jak hialuronowy wypełniacz do ust z firmy Dermo Future Profession. On. Ja go kupiłam ze względu na to, że chciałam Wam zrobić test tego produktu właśnie na blogu, opowiedzieć o nim. Ja szczerze powiedziawszy nie widzę żadnej różnicy, czy moje usta się powiększają po tym produkcie, czy też nie, więc jakoś niespecjalnie Wam go polecam. Nie był drogi, jego można go dostać bodajże w, firm, w firmie, w drogerii Rossmann, natomiast, no tak jak mówię, dla mnie nic szczególnego, więc nie polecam Wam. Szkoda troszeczkę pieniążków. Okej, później jeśli chodzi o takie pomadki typu peel off, to to są te dwa produkty Romantic Beer, które Wam pokazywałam w teście. Mam kolor jeden i dwa, one się nazywają Lovely Peach i Rose Pink i ja je bardzo, bardzo lubię. Ja je zamówiłam z azjatyckiej stronki, już nie pamiętam, to chyba było AliExpress i jestem bardzo z nich zadowolona. Bardzo ładnie się długo utrzymują na ustach, zjadają się w miarę równomiernie. Aplikacja może być dla niektórych osób męcząca, że trzeba poczekać, aż one wyschną, potem trzeba zdjąć tą warstwę peel off. Natomiast mnie to absolutnie nie przeszkadza, ja robię w tym czasie dalej makijaż, więc nie widzę problemu. I bardzo, bardzo te produkty lubię i ja Wam je polecam, ale wiem, że są i przeciwnicy, mm, i osoby, które lubią ten produkt, więc jak to woli. Trzeba się samemu jakby przekonać, czy się je lubi, czy też nie, czy się je nienawidzi. Później, jak już jesteśmy przy takich produktach peel off, takich jakby wżerających się w usta, to przejdźmy sobie do moich tintów do ust. I jeśli chodzi o tinty do ust, Dwie sztuki, tak, dwie sztuki. Coś takiego, jeśli chodzi o tinty. Tutaj mamy Emit Makeup, to jest tint do ust i do policzków, który był w Glossy Boxie i który uwielbiam, był w moich ulubieńcach. A tutaj mamy Manhattan Endless Stay Liquid Tint i to jest kolor My Mandarin. I co do tego produktu to się zawiodłam, bo myślałam, że kolor będzie rzeczywiście taki jak w opakowaniu, a tak niestety nie jest. Mam nadzieję, że to będzie ładnie widać. O, teraz będzie widać. On jest taki pomarańczowo-różowy, ale to na pewno nie jest kolor, na którym mi zależało, więc co do tego produktu ja go niespecjalnie polecam. Szczególnie, że też może podkreślać um, jakby to, że zęby nie są w stu procentach białe. Natomiast ten produkt to jest rewelacja. On jest bardzo mocny, bardzo intensywny. Jak teraz zrobię swatcha, to mogę mieć problem, żeby go zmyć. Kolor jest naprawdę intensywny. Rzeczywiście wychodzi taki jak w opakowaniu i ja bardzo ten produkt polecam. To jest firma szwedzka, mają swój, swój sklep internetowy, można właśnie zamówić sobie ten produkt przez internet i ja go bardzo, bardzo polecam. Więc to jeśli chodzi o tinty do ust, mam tylko dwa. Jakoś nie cierpię na ich brak. Następnie jeśli chodzi o produkty kremowe do ust, to mam tutaj tak. Kredkę do ust, dwie sztuki, później pomadkę taką matową, kremową z N Y X-a i, i, i. Tutaj mam jeszcze matową pomadkę też z N Y X-a. I to by było na tyle. Tak, cztery produkty, jeśli chodzi o takie kremowe, matowe produkty. Bardzo lubię te kredki z Essence Velvet Stick. I tak, jeśli chodzi o te produkty, ten jest w kolorze zero dwa Peony Star. Natomiast ten Nude, on się nazywa zero Nude, zero jeden Nude Hero. Już Wam pokazuję. Nude Hero. Bardzo taki różowy nude. O, tak, może widać? Trochę mi to pudełko przeszkadza. O, tak. A ten drugi, to ja tak go nazywam taka wybielona jagoda, bo on jest taki różowo-fioletowy, taki zgaszony ten kolor jest, ale bardzo mi się podoba. I to właśnie jeśli chodzi o matowe kredki do ust. I później dwie takie pomadki, które mają być matowe. Jedna to jest Full Throttle z N Y X i to jest pomadka, która Najpierw jest taka lekko błyszcząca, później ona się robi matowa. Lubię ją, natomiast ona bardzo przesusza usta, więc jeżeli macie problem z suchymi, pękającymi ustami, to tutaj ona jeszcze może pogorszyć ten stan, więc no, nie polecam Wam jej specjalnie. To jest kolor zero siedem. I druga pomadka Matte Lipstick z N Y X w kolorze Audrey. To jest pomadka znowu, która wychodzi zupełnie inaczej w opakowaniu, a inaczej na ustach. Ona tutaj ma, nie wiem, czy to kamera odda, ale ona ma taki niby zgaszony róż kolor w opakowaniu, natomiast ona wychodzi jak fuksja w kamerze i też na żywo i to mi się trochę nie podoba, bo fuksja nie do końca to jest mój kolor i nie, nie za bardzo mi się ten kolor podoba. Natomiast um, ona daje taki nie, nie w stu procentach matowy efekt, ona jest taka lekko, lekko satynowa, natomiast nie przesusza tak bardzo ust jak ta jej poprzedniczka też z N Y X-a, więc zdecydowanie tą bym Wam bardziej poleciła. Tylko sprawdźcie sobie dokładnie kolor w sklepie, zanim kupicie, bo tak jak mówię, kolory się nieco różnią. Następnie konturówki do ust. I konturówek do ust też nie mam jakoś specjalnie dużo. Ja staram się kupować, tak wiecie, z głową. Jak nie potrzebuję, to nie kupuję. I tutaj mam konturówkę z Maca, mam Golden Rose i mm, Primarka. O, taki jest zbiór moich pom-, taki jest zbiór moich um, konturówek. I tak, zacznijmy od Maca. To jest pomadka, która, tak mi się wy-, pomadka, konturówka, która się nazywa Crayon à Lèvres, tak mi się wydaje, że dobrze czytam. To jest taki bardzo ciemny nude, ale bardzo ją lubię i często ją noszę na co dzień, bo jest naprawdę świetna. Następnie dwie z Primarka. Tutaj mamy kolor, czekajcie, czekajcie, kolor, jak on się nazywa? Koral i to jest rzeczywiście taki różowo, różowo-pomarańczowy kolor, bardzo intensywna, koralowa, przepiękna jest ta konturówka. I następnie jest Candy Pink. On jest taki, powiedziałabym, taki róż baby. O, tak on wygląda. Też nie do każdego makijażu, bo to jest taki kolor, który może troszeczkę tandetnie wyglądać, ale mimo wszystko jest naprawdę piękny. I bardzo lubię te konturówki z Primarka, są dosyć tanie, a są dobre. I następnie Golden Rose, to są też konturówki, które uwielbiam. Pierwszy kolor, czy ja tutaj się dowiem, co to są za kolory? Jakieś numerki, tak, numerek pięćdziesiąt pięć. To jest z tej serii Waterproof Lip Liner. pięćdziesiąt pięć, zobaczcie, one są bardzo kremowe, bardzo napigmentowane, nie przesuszają ust. Ja je uwielbiam nosić nawet same, bez niczego, bez pomadki, bez balsamu do ust. O, to jest kolor pięćdziesiąt pięć, następnie kolor pięćdziesiąt dwa.
Czekajcie, żebym wykręciła w dobrą stronę. O, jest. pięćdziesiąt dwa. Coś takiego. Przepiękne są te konturówki z Golden Rose, uwielbiam je. I kolor numer pięćdziesiąt cztery to już jest czerwień, taka pomidorowa. O. Przepiękny jest ten kolor też. Ja Wam serdecznie konturówki i z Primarka, i z Golden Rose polecam. Z Maca mam niestety jedną, ale też ją bardzo lubię, więc ten kolor mogę Wam polecić. Jak będę mieć więcej, to Wam opowiem, jakie są moje wrażenia, jeśli chodzi o inne, jeśli chodzi o inne mm, konturówki właśnie z Maca. Natomiast tą Crayon Elevera bardzo Wam polecam, bo jest rewelacyjna. I tak się przedstawiają właśnie moje, moje konturówki. Następnie przejdźmy do pomadek. E, najpierw może pomadki M A C, które mam w mojej kolekcji. Mam cztery pomadki firmy M A C i jak na razie nie planuję kupić więcej, ale je uwielbiam, bo są rewelacyjne. Zacznijmy od pomadki Luster, o wykończeniu Lustering, której używam najmniej, bo nie do końca mi, nie do końca do mnie przemawia te wykończenie. To jest taka pomadka, widzicie, ona daje kolor, ale ona jest bardzo taka balsamowa, jest bardziej przeźroczysta i błyszcząca i nie do końca mi się to podoba. Sama pomadka w sobie jest przepiękna, ma przepiękny kolor, natomiast no to wykończenie Lustering nie do końca mnie przekonuje, więc to jest pomadka, której używam najmniej. Następnie Russian Red, kultowa czerwień, uniwersalna. No zobaczcie, wykończenie tej, ten Lustering, a wykończenie matowe z Maca. No jest zdecydowanie różnica, więc Russian Red Wam serdecznie polecam, bardzo uniwersalny kolor. Następnie Satin wykończenie i pomadka o nazwie Captive, która jest moją ulubioną jesienną pomadką. To jest taki efekt, efekt kolor, powiedzmy wina, ale wpadający bardziej w fiolet kolor. Tak ono wygląda. Przepiękna jest ta pomadka, bardzo Captive lubię i Wam polecam. I ostatnia to jest Cream Sheen, wykończenie, a kolor Modesty, czyli pomadka Nude, moja ulubiona, jeśli chodzi właśnie o pomadki Nude. Bardzo mocno napigmentowana, bardzo delikatna, dzienna, przepiękna. Ona była do wygrania właśnie w, w, u mnie w rozdaniu na Wielkanoc. Tak jak mówię, to jest kolor Modesty. Przepiękna, dzienna pomadka. Ale ogólnie pomadki z Maca Wam wszystkie serdecznie polecam, bo są naprawdę rewelacyjne. Po pomadkach z Maca przyszła kolej na pomadki z Essence. Trzy sztuki. Nie pamiętam i nie wiem za bardzo, jak ta seria się nazywa, czy to jest jakaś konkretna seria, jeśli chodzi o te pomadki, ale mam właśnie trzy, jeśli chodzi o Essence. I tutaj tak, pierwszy kolor to jest zero siedem Natural Beauty.
I to jest też taki ładny, ładny róż, ale wykończenie mi bardzo przypomina M A C właśnie Lustering, że ona jest troszkę mniej napigmentowana, bardziej taka balsamowa, ale mimo wszystko ładny róż, ładny na dzień, natomiast nie do końca to jest właśnie moje wykończenie, jakie ja lubię. Kolejna to jest trzynaście Love Me i to już jest taki zdecydowanie bardziej intensywny róż, ale też mimo wszystko fajna by była na dzień i też taka bardziej balsamowa, nie będzie przesuszać ust. I ostatni kolor, który mam, to jest czternaście Adorable Matte i to jest pomadka już taka zdecydowana, intensywna, matowa, ale też nie taka w stu procentach, powiedziałabym, że bardziej satynowa. Ma najlepsze wykończenie z tych wszystkich trzech. Natomiast znowu ten kolor może podkreślać to, że nie macie idealnie białych zębów i to mnie wkurza, bo ja nosząc aparat, no rzeczywiście nie mam tych zębów aktualnie bardzo białych, z tego względu, że aparat trochę mam zarzucony od picia różnych, różnych rzeczy i jedzenia, więc to kolor, który aktualnie mi nie odpowiada, natomiast jest przepiękny, bardzo intensywny. Ta pomadka na pewno Wam nie będzie przesuszać ust, bo mimo że jest kremowa i matowa, taka wpółmatowa powiedzmy, to jest rzeczywiście taka bardzo przyjemna dla ust, nie wysuszająca, więc Wam polecam. A pozostałe dwie dają właśnie taki efekt bardziej delikatny na ustach, bardziej błyszczący, też nie będą przesuszać, więc jeżeli lubicie taki efekt, to też Wam polecam. Ja lubię bardziej napigmentowane pomadki, natomiast jeżeli lubicie takie, to Wam polecam, bo są naprawdę fajne. I kolejna pomadka, jeśli chodzi jeszcze o Essence, to jest pomadka z jakiejś serii um, właśnie e, Nude, coś takiego. Ona się nazywa zero dwa Cute Nude. Przepiękny róż, delikatny. Ja tutaj już Wam przed chwilą swatchowałam, ale mi się kamera wyłączyła. Ona znowu też jest taka w pół jakby, widzicie, to nie jest taki bardzo mocny, napigmentowany kolor, ale ona jest nieco bardziej błyszcząca. Natomiast na co dzień akurat taki kolor mi się podoba. Jak chcę się szybko pomalować, nie chcę się nigdzie wyjechać i tak dalej, to wiem, że tutaj w przypadku tej pomadki pomaluję się szybko i bezproblemowo. I to jest właśnie taki kolorek, delikatny róż. Tak jak mówię, to jest Essence zero dwa Cute Nude z jakiejś serii Nude, dokładnie nie pamiętam, ale właśnie takie inne rose gold opakowanie. Bardzo mi się podoba ta pomadka. Później mam takie firmy różnorodne. Mam dwie pomadki, jeśli chodzi o Avon, to jest jakiś, jakaś seria Color Trend. One są ze mną bardzo już długo, ale ich nie używam i chyba się ich pozbędę. Pierwsza to jest Pink Sunrise. To jest taka bardzo matowa, bardzo blada pomadka.
Nie do każdego makijażu ona jakby będzie pasować. Ona też nieco inaczej wychodzi w opakowaniu niż na dłoni. Ona na dłoni jest bardziej różowa, w opakowaniu jest bardziej taka blado, blado-beżowo trupia, <laughs> powiedziałabym. To jest właśnie matowa, taka tępa pomadka. Dosyć fajnie wychodzi na ustach, ale jest trochę przesuszająca i tak jak mówię, to jest kolor, który nie dla każdego y, będzie pasować i nie też do każdego makijażu. I zresztą nie wiem, czy ta seria Color Trend jeszcze jest w Avon, dajcie znać. Natomiast pomadka, którą bardzo lubię, to jest Winter Wine i to jest pomadka taka mm, czerwono-różowa, powiedziałabym. To na pewno nie jest kolor, kolor wina na sto procent. To jest właśnie taki, taka czerwień, ale przełamana lekko różem. Bardzo intensywna też. Nie jest matowa, taka wpółsatynowa, powiedziałabym. Bo ona ma dawać niby mat, ale ona jest taka lekko też błyszcząca. Coś takiego, bardzo ją lubię, bardzo przyjemny kolor. Ale nie wiem, czemu ją się nie maluje. Mam wrażenie, że ona już chyba za długo u mnie leży i może już być troszeczkę stara, <laughs> powiedziałabym. Więc chyba się tych dwóch pomadek z Avonu pozbędę. Właśnie ze względu na to, że mam już te pomadki bardzo długo, ale tą Winter Wine, jeżeli jest jeszcze dostępna, to Wam bardzo polecam, bo naprawdę ten kolor jest przepiękny. Kolejne takie pomadki, wiecie, różnorodne, czyli wszystko i nic. Oriflame seria Studio Artist Nude Sweat, też mój ulubiony kolor. Z tego co wiem, zobaczcie, ile już jej zużyłam, tyle mi tylko zostało. Z tego co wiem, tej serii już Studio Artist nie ma i nie wiem, czy te pomadki da się jeszcze dostać, ale to jest przepiękny taki beż, ale minimalnie ma w sobie pigmenty różu, ale naprawdę minimalnie. Przepiękny jest ten kolor, bardzo taka kremowa, nawilżająca, mimo wszystko kolor jest intensywny. Idealny na dzień, bardzo mi się ten kolor podoba, jest naprawdę rewelacyjny, ale tak jak mówię, tej serii już chyba nie ma, ale wydaje mi się, że pod inną serią można tą pomadkę dalej dostać, tak jak mówię, to jest kolor Nude Sweat, bardzo mi się podoba. Następnie Maybelline, to jest seria Color Sensational i ja mam dziewięćset dziesięć Shocking Coral i to jest rzeczywiście, zobaczcie, jaka to jest żarówa. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie w kamerze widać, zobaczcie. To jest taki intensywny róż, intensywny koral, wręcz powiedziałabym neonowy. E, bardzo fajna na lato, natomiast też nie używam jej jakoś bardzo często, bo nie do końca się dobrze czuję w takich kolorach. Mimo wszystko jest naprawdę piękna.
Następnie Pupa. Seria się nazywa, mm, nie wiem jak się nazywa seria, ciężko stwierdzić. Kolor trzysta jeden i to jest pomadka, którą dostałam od mojej mamy i też ją bardzo lubię. Ona się wydaje taka nude być w opakowaniu, natomiast ona wychodzi bardzo, bardzo intensywnie różowa. Coś takiego. Bardzo ją lubię. Też nawilżająca, kremowa, też taka na wpół matowa, bardzo ją lubię. Następnie jeszcze mal-, malutka Estée Lauder w kolorze trzysta pięćdziesiąt Empowered, to jest Pure Color Envy Shine Lipstick. Tak jak mówię, to jest miniatura właśnie Estée Lauder. Też taka dosyć kremowa, intensywny kolor, ale nie jest taka w stu procentach kryjąca. Natomiast ją lubię. Fajna na dzień, bardzo ładny taki róż, nie róż, tylko czerwień, wchodząca trochę w pomarańcz, ale bardzo ją lubię. Dobra. I ostatnie produkty takie, wiecie, yy, które ciężko jako, jakkolwiek jakby mm, sklasyfikować, co to właściwie jest, bo tu każda, każda rzecz jest jakby z innej bajki. Mam nadzieję, że mi się aparat nie wyładuje. To jest kolor Magic, pomadka zmieniająca kolor. Zielona, natomiast ona się później w kontakcie ze skórą robi różowa. O, zobaczcie. Robi się coraz bardziej różowa. O. O. Z zielonej, z zielono-przeźroczystej robi się różowo-czerwona. Następnie Bell Creamy and Shiny, to jest taki balsam do ust wykręcany z kolorem. Bardzo błyszczący. Też taki baby pink. Coś takiego. To jest kolor zero dwa. Następnie Catrice Beautifying Lip Smoother w kolorze zero dziesięć Sweet Caramel. Ten produkt bardzo lubię. To jest taki jakby e, balsam do ust błyszczykowy z kolorem, troszkę klejący się, ale bardzo go lubię. Ja nie przepadam za błyszczykami, jak widzicie, nie mam tutaj w swojej kolekcji błyszczyków, natomiast ten produkt bardzo lubię, bardzo mi się podoba. I ostatnia rzecz już, P S Pro Longwear Lip Liner Pen w kolorze, co to jest za kolor? Ultimate Nude i to jest taki jakby liner, liner do ust, którym można precyzyjnie sobie usta pomalować. On wygląda jak taki, wiecie, tradycyjny eyeliner do oczu, natomiast jest eyelinerem do ust. Kolor taki nude, ale taki podchodzący pod brąz. No i jak widzicie, pudełeczko jest puste. To na tyle, jeśli chodzi o moje produkty do ust. Dajcie znać, czy ten filmik Wam się w takiej formie podobał, czy coś podpatrzyłyście, jakiś produkt. Na dzisiaj to tyle. Zostawcie oczywiście kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało i nie zapomnijcie o tutaj, o, o subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki przesyłam Wam serdeczne. Do zobaczenia. Pa, pa! Tak, tu pokaż. Tak, tyle kciuków w górę. Jeżeli Wam się podobało. Dobra, już koniec.
Przewincie jeszcze parę kciuków.
Tak, jeszcze troszeczkę kciuków. Dobra.